Odcinek oczywiście nie wiem jaki. Spalony dom. I uwaga. W tym filmie będzie nowa postać mieszkająca w domu. I wiem, że zapomniałem, ale nie, to nie moja wina, bo kiedyś, gdy nagrywałem odcinek 27, chciałem nagrać chyba. I no to ten chciałem zrobić tak, żeby ojciec z nim zamieszkał. No i że mieszkał, ale nic się nie nagrało, więc nie pytajcie po prostu. A teraz wam zapraszam do teraz normalnego oglądania historyjki. O Jezu, znowu tu wstał. O Jezu. Ech. Czego ty mnie bijesz, chłopie? Ech. Sorry, no o Jezu. Czy ty znowu się czegoś napiłeś? <laughs> No tak. Jakby to powiedzieć, coli się ogromnie wczoraj napiłem. I potem jakoś mi nogi, nie wiem czemu, kuszą do spania cały czas. Cały czas. Nie wiem, ci tam. Czekaj. Zawołam Michu Gaminga. Myślę, że on pomoże. Co to miało być? O Jezu. I zadziałało. Yeah! Bara, bara, bara. A ty przypadkiem nie jesteś zbyt stary na takie muzyki? No tak. Przecież mam 50 lat. I się zachowuje jak jakiś iPad Kid. Jeszcze raz co zrobił? Boże, weź, ja jestem ich ojcem, rozumiesz? Ale w końcu ty nie zrozumiesz, bo ty jesteś robotem. Ech, może i masz rację. A tak w ogóle, idziemy po ten pomarańcze jabłko i pomidora. No nie wiem, sam nie wiem, ale ty byś mógł raczej pójść, bo mi się samemu nie chce. I ty nigdy nie byłeś tam u nich w pokoju. A później no najwyżej ja. No dobra. No to se leż. No gdzie mi tutaj? Dobra. Już. Fiu.
O Jezu! Co to było? Robot? Jezu. O Jezu. Wow. Jak cię co ma się boleć, jak ty jesteś robotem? Z metalu jesteś. No tak. Czy to jest noga pomarańczy? Gdzie? No tutaj. Ja no nie mogę. Ja! Nie wiem, co tu się stało. To nie moja wina. <laughs> To nie moja wina. Problem nie mój problem. To nie jest mój problem. A ktoś mnie dotyka? Robot, widziałem, bo to taki metalowy. Co tam u ciebie? Git, tylko słyszałem. Niech zgadnę. Jabłko spadł z schodów. No a jakże? XD. O! O! Ale mi wszystko boli! O! Jezu! O Jezu! Ale mi boli! Ojcze! Matko jedyna! O Jezu! Jak to co ty się stało? Spadłem ze schodów. Dobra, rzucę cię. Weźcie go, naprawcie! Jezu, jeszcze echo to. Robot! Jezu! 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 Co ty? Nie strasz mnie, czego ty chcesz? Jezu, jeszcze mnie obracasz, przestań! No dobra. Macie go naprawić. Jak to naprawić? Albo tak. Pomóżcie mu, bo on spadł z schodów. Komu? Jabłko, a kto? O Jezu, no znowu mi się to dzieje! Ach, po prostu z tymi butami nie powinienem łazić. Dobra, to ja idę do jego. A wy macie mu pomóc.
Co on robi? O jest! Zaczaję się do niego. Taran. Nie uda mi się. Taran, taran, taran. Taran, taran, taran. Hello! Czy ty... Ua, mój kark! <laughs> Dlaczego znowu się wszystko dzisiaj dzieje coś? Jeszcze mu zaś noga. Mi wykręciły się stopy. Kto to może być? O, cześć, tato. Matko, matko jedyna, gdzie jest moja noga? Dobra, to trzeba go naprawić, bo... No, trzeba go niestety naprawić. Tylko najgorzej, bo ja nie mam tej szczepionki, co ma Michu Gaming. Czy tam Miczu Gaming. Czy ja słyszałem Miczu Gaming? O nie. O nie, o nie, o nie. Ja no nie mogę, co za strój. O nie. Czy ty możesz nie przestać tak mówić? A, potwór! Co to? Nie, nie, nie! O! Nie! O Jezu. Jeszcze raz tylko to zrób. O Jezu. Ty wiesz, że we mnie nie szczelisz. Jak nie? Bo mam metal na siebie. A. No więc co chcę? O Jezu! A więc co chcesz? Potrzebuję twojej pomocy, ponieważ coś się stało z znaczy jabłko i patrz co się... I też mi... Nie wiem czemu, ale nagle mi przyciemniała ręka. No tobie coś już coś ulega. Dobra, robot, ty się odsuń na swoje miejsce, gdzie powinieneś być. Po prostu wyjdź i nie patrz się na nic. Nawet nie patrz się na Podobno tu jest. I prawdopodobnie jest w danger. <laughs> Żartuję, nie jest w danger. Dobra, ty ci dajesz szczepionkę tą. Oczywiście. Pyk. Jezu. O Jezu, ja żyję. Co to, kogo stopa? Zobaczmy. Pomarańczy? Co? Pomarańczy noga? Chwila. Chodźmy do niego. O mój Boże! O Jezu. Już idę. Teraz tylko jeszcze. Obym tylko sobie tego nie szczepił. O mój Boże! O Jezu. Co się? Cześć. Ja zaraz zasłabnę. No i kolejnego trzeba. Jezu, no weźcie mi tu nie zapada. Zapadajcie. Co jest złego? No bo nie masz... Nie mam czego? Mózgu? No nie mam mózgu, bo... O Jezu, bo nie mam. Hehe. Chwila. O, czy to jest... Jezu, moja noga! Aaaa! Boże. Dobra, never mind. Po prostu tą nogę zostawisz. Fu, a gdzie to leci? O Jezu, ja żyję. Coś się dzieje? Nie, chyba nie. Para, pa, pa, para, pa, pa, pa. Coś. Jakieś różne rany. Skąd się wzięły te pudełka? Właśnie nie wiemy. Ale wiem, że ten cały ten wiem kto. Robot się jakiś... Co jest? O Jezu! Jak ja mam przejść? O!
Co jest? Bo jest źle. O nie, o nie, o nie, o nie. O Jezu, ach. Nie wiem, co tu się dzieje. Chwila, co to jest napisane? To wszystko to wasz koniec? Co? O co chodzi z tą kartką? O co z tą chodzi? O, o. Czemu tu się pali część mojego ciała? Pomarańcze! Co się dzieje? O mój Boże! O mój Boże, weź to usuń! Boże Chryste, coś... Co się dzieje? Wygląda na to, że ktoś nas... Czyżby się dzieje coś? O nie. Czyżby to była jakaś zła postać? O nie. Tak zła postać. O nie! Dostałem informację, że został pokonany jakiś podpalony. Co? Tak. Nie, nie, dlaczego? Nie. Nie mówcie mi, że to koniec. Nie. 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 To szkielet po nich został. A co jest z resztą? Oła. O nie. Nawet robot. Nie gadajcie, że ich ojciec. Ich ojciec nawet. Nie. Co ja teraz zrobię? Już nic nie zrobię. Dlaczego? Nie. Dlaczego to się musiało stać? Dlaczego?
Szkielet robota. Nie. Szkielet ojca pomarańcza. O Jezu. O Jezu. No i co teraz? Chwila. Ja już wiem, co mogę zrobić ewentualnie. Bym musiał ich wszystkich ponaprawiać. Ale jak? No to będę musiał to zrobić. Chwila. Flame water? <gasps> Coś musiał to zrobić. O Jezu. O Jezu, pomidor. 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 Ech. Tak, Michu? Ich się da jeszcze odrodzić. Serio? Tak, ale zajmie to ogromnie dużo czasu. Ale niestety dom będzie trzeba nowy. Jak to? No niestety, będzie trzeba nowy dom. Boże. Pewnie to zajmie tylko odcinek i w następnym będzie wszystko ok. Musisz mi zająć. To znaczy, że tak, ale ojciec zginął ich. Chwila, czy coś się dzieje? Tak, tak, jak coś, wszystko znika. Nie. Dlaczego? Znikanie. Bym, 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 bym. Znikanie. Wow. Bym, bym, bym. Dobra, za chwilę nam zniknie wszystko. Za chwilę nas oczywiście zniszczy. Uwaga. O nie, nawet schody. No i teraz uważaj. No niestety. Musimy stąd iść. No, jak tak mówisz. Ostatnie spojrzenie to jest. Nasze. Dlaczego to się musiało stać? Dlaczego?
Nie. No niestety, przykro mi. Ale będziemy żyć w jakimś mieście. Serio? No niestety musimy. Dobra, to chodź, chodź. Po prostu idziemy już. Dobra, chodźmy. Zaczekaj na mnie. O Jezu, nie dam rady chodzić. Dobra, już idę, spokojnie. Ale nie idę. Chodź po prostu tak. Przepraszam, widzowie, ale musiało się to zakończyć tym endingiem, ponieważ dom był już zbyt długo niestety i musiało się to stać. Ale tak, pamiętajcie, że te postacie zostaną odrodzone, więc to jeszcze nie będzie koniec serii. A więc dziękuję wam za oglądanie. Przepraszam was za taki ending smutny, ale wszystko się poprawi w następnym odcinku. A się z wami żegnam i elo.